Słuchajcie, z buta wszystkie komentarze nagradzam sercem, ale te takie, wiecie, większym sercem po prostu nagrodzę te, które będą bardziej kreatywne, także zostawcie ślady, ja już was wszystkich prawie pamiętam, normalnie na dole jak coś komentujecie, a jeżeli nigdy nie dostaliście serca, to możecie w tym momencie ode mnie je dostać, także yy, przejdźmy tutaj dalej do odcinka. Siema, siema, chcę wam wszystkim w tym momencie podziękować za taką liczbę łapek. W dwadzieścia godzin wbiliście sto siedemdziesiąt łapek w górę. Dziękuję za tą aktywność i się bardzo z tego powodu cieszę. A teraz z tego powodu, uwaga, uwaga, raperka będzie dla was tańczyć. Wybierzcie piosenkę do kolejnego odcinka. Jeżeli pobijemy rekord łapek spod tego odcinka, to raperka zatańczy do piosenki, którą zaproponujecie, zap-, zaproponujecie w kolejnym odcinku i która zdobędzie największą liczbę łapek, to po prostu będę tańczyć do kolejnej piosenki. A teraz wybrałam piosenkę ja. Uwaga!
Jesteś ho ho, palisz kronik, palisz dope dope. Czuję się jak w to talk show. Robię phone call, moja supra lubi blow off. Jako jedyny robię folklor. Jako jedyny jestem w Tokio. Jako jedyny folk old school Volvo.
Nie, to było dobre.
Dla mnie to nie jest common. Ralph Lauren Polo, moje oczy low low.
Normalnie parkiet jest mój.
Twoje oczy low low.
Low, low, oh.
Moja Supra blow off.
No i to by było na tyle. Yo.
Twoja
Śmiechy śmiechami. Ja tutaj, wiecie, muszę być teraz już poważna, więc ja witam wszystkie nowe osoby przede wszystkim, które dołączyły na kanał w ciągu tych kilku godzin, dokładnie dwudziestu kilku, dołączyło kilkadziesiąt nowych osób na kanale. Witam. Kłaniam się nisko. I oczywiście tutaj jeszcze na początku chcę was zaprosić na Discorda serwera. Musicie wszyscy dołączyć, must have, must have to, czy must have, jakkolwiek, jak zwał, tak zwał, mój angielski jest perfekt. Więc dołączcie do Discorda i oczywiście polubcie fanpage, tam też znajdują się ankiety i konkursy na V I P, flye i też tu, tu, tu. Przejdźmy już do odcinka. Witam każdego bardzo serdecznie, już po raz chyba nie wiem który w tym odcinku. Ogólnie jesteśmy właśnie na moim serwerze, który wystartuje, uwaga, uwaga, została już ustalona data w sobotę. Nagrywam ten odcinek, ponieważ y, szczerze, ja osobiście nie mam z czego innego nagrywać. Nie będę się wypowiadać odnośnie edycji, które teraz trwają innych serwerów, bo to nie w tym odcinku, jednakże ja po prostu mówię otwarcie, nie mam z czego nagrywać, więc stwierdziłam, że po prostu sobie tutaj troszeczkę porozmawiam na temat tego serwera, a jako że uwielbiam sama oglądać youtuberów, powiem wam szczerze, że bardziej lubię oglądać, jeżeli ktoś na przykład opowiada o swoim serwerze niż jakieś normalne odcinki, to tak swoją drogą. Stwierdziłam, że bez sensu jest nagrywać mi coś typu minigierski tutaj na jakichś Bedwarsach, bo to też jest nudne, ale sobie po prostu pogadam i wyjaśnię kilka kwestii związanych właśnie ze startem serwera. O Boże, tlenu muszę złapać, czekajcie. Dobra, y, złapałam tlenu, przejdźmy tutaj do kontynuacji. Serwer będzie wystartowany tutaj w sobotę, możecie wybrać godzinkę na fanpage'u, macie tam y, ankiety, konkursy właśnie na rangi, jak już mówiłam wcześniej. Y, ogólnie będzie to zrobione, to jest w ogóle skyblock, na którym raczej nie graliście nigdy, w sensie mówię tutaj też o ekonomii, która ma miejsce.
Nigdy nie ma tak na Skyblockach, a ja wam teraz tak szybki taki spoiler walnę. Yy, są tutaj strasznie duże kwoty, jeżeli chodzi o same pieniądze. Jest ogólnie podniesiona strasznie gospodarka, tylko że to nie jest tak, że gospodarka przez to upadnie, że ktoś będzie miał ileś tam milionów, tylko jest to zrobione specjalnie, żeby po prostu wyglądało to inaczej, a nie tak jak na każdym serwerze, yy, nie wiem, trzcina jest po trzydzieści, yy, ja to pamiętam na pamięć, Strzy- sprzedaż trzciny to jest zazwyczaj po trzydzieści, na przykład dwa dolary, tak? A u mnie na przykład trzciny stack sprzedajecie, uwaga, poczekajcie, nie kupuj, sprzedajecie na przykład, nie, nie tym klawiszem, co ja robię? No, sprzedajecie stack trzciny za dwa tysiące dwieście czterdzieści. Ogólnie właśnie ta ekonomia jest zupełnie inaczej zrobiona, ale myślę, że wam to przypadnie do gustu. Na serwerze chcę wam tutaj powiedzieć, są automatyczne eventy. Automatyczne eventy P V P, gladiatorów, teleportuję was na arenę i wszyscy się tutaj bijecie i kto wygra, oczywiście dostaje nagrodę. Oprócz tego są automatyczne eventy O X, to znaczy takie półautomatyczne można powiedzieć. I oprócz tego są automatyczne eventy parkour, więc myślę, że naprawdę będzie się działo. Te eventy są kilka razy w ciągu dnia, więc yy, no nie możecie tutaj, nie będziecie mogli narzekać, że macie za mało eventów. Oczywiście oprócz tego przygotowaliśmy dla was kilkanaście map eventowych, takich dungeonów różnych, jakichś eventów y, typu labirynt, typu jakieś tam y, tor przeszkód i tym podobne, więc na, jeżeli chodzi o eventy, nie będziecie mogli narzekać. Chcę tutaj jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że reklam załatwiłam naprawdę bardzo dużo i uwierzcie, zainwestowałam w to setki, Yy, można już za niedługo będzie mówić tysiące pieniędzy, żeby ten serwer w ogóle wystartował. Tak naprawdę mogłam sobie go wystartować, nie wiem, kilka miesięcy wcześniej, bez załatwiania jakichś zabezpieczeń, yy, bez, kurczę, kupowania jakiegoś maskot logo i innych tego typu rzeczy. Mogłam tak naprawdę z tylko reklamą na swoim kanale wystartować, ale stwierdziłam, że nie. Trzeba tutaj zainwestować więcej, żeby też właśnie więcej osób się o tym serwerze dowiedziało. Chcę tutaj powiedzieć, że y, załatwiłam właśnie dużo reklam, tak jak już też mówiłam, y, ale będzie to też wyglądać tak, że nie będą to tylko reklamy, które będą na sam przed startem edycji, tak? Tak jak to wszystkie serwery z gildiami zawsze załatwiają, że reklama jest jedna przed startem, a później nie wiadomo co, bo po paru dniach jest koniec edycji, bo nikt nie reklamuje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A tutaj załatwiłam reklamy tak, że przed startem będzie tutaj kilka reklam. Y, oczywiście, jeżeli jesteście chętni, na przykład mniejsi, więksi youtuberzy, to ja tutaj jestem skłonna do zawarcia współpracy z wami, ym, ale będzie to wyglądać tak, że uwaga, jeden youtuber powyżej trzydziestu tysięcy subskrypcji będzie oceniał tutaj na przykład wasze wyspy, o, nagra taki odcinek, ma po kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń na filmie, y, ja tutaj z nim też to ugadałam, będzie oceniał ocenianie wysp, więc ja wa-, wam od razu tutaj radzę się po prostu postarać, y, przy budowaniu i później możecie na pewno będziecie mogli jakieś Minecrafty premium i tym podobne zgarnąć. Mm, no i, y, więc, y, jakby załatwiałam to w ten sposób, żeby przez całą edycję ciągle coś tutaj było działane i ciągle była coraz większa liczba osób, tak? Y, Skyblock wiadomo, że to nie będzie, nie będziecie mieć tutaj osób tysiąc czy dwa tysiące, no bo to jest Skyblock jednak, y, ale kilkaset osób na pewno będzie, więc będziecie mogli na pewno grać. Y, Chcę was jeszcze z tego miejsca zaprosić do sklepu serwera. Macie tutaj, y, możecie zresztą zajrzeć do opisu, macie tam, y, jakby sklep serwera, w sensie chodzi mi o gadżety serwera, czyli typu kubki, jakieś tam podkładki pod myszkę i dzięki temu też mi pomagacie załatwiać kolejne reklamy, y, właśnie na serwer, żeby po prostu go tutaj coraz bardziej, że tak to ujmę, rozbudowywać. Macie I P gdzieś tam, I P, przepraszam, nie I P, tylko stronę W W W macie właśnie na ekranie. I chyba to by było na tyle z mojego gadania, słuchajcie, chociaż nie wiem, chyba wszystko. Zrobię szybkie cięcie i zobaczę, czy ja wszystko tutaj powiedziałam, co miałam powiedzieć. Aha, chcę jeszcze jedną rzecz w sumie powiedzieć, yy, odnośnie rank. Rank jest strasznie dużo do, do kupienia, yy, no ale nie oszukujmy się, serwer musi przede wszystkim zwrócić te pieniądze, które zainwestował, a oprócz tego, żeby kolejne tryby powstawały i żeby mieć pieniądze na kolejne tryby i na kolejne reklamy, to uwierzcie, że po prostu no trzeba te kilkaset złotych, że tak powiem, zgarnąć i mówię to otwarcie po prostu. Słuchajcie, rank jest aż do kupna, uwaga, rank jest aż do kupna, tutaj jak widzicie dziewięć różnych rank. Tylko te rangi są zrobione w taki sposób, że one tak naprawdę oprócz kitów nie dają takich jakichś mega urozmaiceń, tak? Bo dają jakieś tam powiększenie wyspy, ale na przykład powiększenie wyspy każdy indywidualnie może sobie tutaj ulepszyć u, u upgradera, że tak powiem, możecie powiększyć wyspę i powiększyć liczbę osób w party, no ale na przykład te rangi w zamian za, y, oczywiście wiecie, po prostu sponsorowanie serwera, pomóc, pom-, pomóc, pomoc, to po prostu mają to od razu. A kity, i o kity możecie się tutaj Y, pruć, że tak to brzydko ujmę, ale tak naprawdę pomyślcie sobie, to jest serwer Skyblock, tak? To tak naprawdę co z takiego kitu, na przykład mamy tutaj, wzięłam akurat, to jest kit gracz, tak? Kit gracz wygląda w ten sposób. Yy, czekajcie, wezmę sobie to, stąd zabiorę, ale na przykład dajmy na to podgląd, włączymy tutaj podgląd kit V I P-a, tak? Yy, poczekajcie, nie tym, o. Mamy tutaj podgląd kit V I P-a, dostaję od razu diamentowy jakiś tam secik, kilof i tak dalej, no ale tak naprawdę co z tych setów? Yy, no w sumie to nic, bo sety są tylko i wyłącznie do, do P V P, narzędzia mogą wam pomóc, no ale nie oszukujmy się, nadeszły takie czasy, że może, nie wiem, pięć procent społeczeństwa grającego obecnie w Minecrafta, boże ile ja mówię w ogóle dzisiaj, pięć procent społeczeństwa grającego obecnie w Minecrafta to tak naprawdę chciałoby pograć na takim mega hard skyblocku, gdzie po prostu by się robiło wszystko sto lat, a większość ludzi, no większość młodzieży, o tak to ładnie powiem, po prostu lubi, jak coś jest prostsze, tak? Więc y, to też z myślą o tym stworzyłam y, Oczywiście w, nawet w trakcie trwania edycji mam pomysł, jeżeli by coś było za prosto, mam pomysł, żeby to po prostu zmienić, no ale to nie będę teraz wam tego mówić. Yy, I to jeżeli chodzi o kity, by było na tyle. Ja myślę, że te kity są adekwatne do tego, kto ile tam w serwer, że tak powiem, włoży pieniędzy. Czekajcie, zrobię to tak. Yy, I jeszcze chcę wam powiedzieć na sam koniec, yy, poczekajcie, zobaczę, ile ten odcinek trwa. Dobra, ten odcinek trzeba powoli kończyć, ale słuchajcie, chcę wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć odnośnie właśnie kitów. Jest, wygląda to tak, że na przykład tutaj mamy takie coś jak kit Goliath. Czekajcie, nie w tą stronę. I tutaj kit Goliath na przykład prezentuje się następująco. Protection pięć i na przykład mieczyk tutaj ma sharpness szósteczkę, tak?
Nie wiem, dlaczego tu jest żelazny, powinien być diamentowy, no ale pomińmy to. I generalnie dzięki temu stwierdziłam, że zrobię większe enchanty niż zwykle i na przykład macie tutaj kill off sześć cztery cztery po to, żeby po prostu ta, to, to P V P było ciekawsze, tak? Żeby no, coś się działo na tym P V P i te walki będą wyglądać zupełnie inaczej. Jak ktoś będzie chciał iść na P V P, to idzie sobie tutaj, proszę bardzo, na piękną arenkę wybudowaną przez Kameleona, idzie sobie i normalnie sobie możecie tutaj między sobą walczyć. Kity możecie odbierać, czekajcie, jeszcze wam szybko sprawdzę, bo właśnie nie chcę, żebyście mówili, że to zrobiłam specjalnie po to, żeby wszyscy kupowali rangi, bo no V I P tak naprawdę praktycznie nic nie ma, oprócz tam jakichś takich komend, które no musi mieć dodatkowych, żeby nie było, że nic nie dostaje, tak? Zobaczcie na to, kit mamy tutaj, proszę bardzo, kit Goliath, znowu nie ten kliknęłam. Yy, mamy tutaj właśnie coś takiego. Aha, miałam powiedzieć, że właśnie te kity, zobaczcie, kity na przykład tutaj V I P Elite może brać co dwadzieścia cztery godziny, tak? Y, oczywiście każda ranga nie może być tak, że na przykład ta ranga bierze wszystkie kity, tylko każda ranga ma poszczególny kit przypisany tylko i wyłącznie sobie, tak? Y, na przykład tutaj Goliat może brać co dwadzieścia cztery godziny tego kita, co czterdzieści osiem tego. I patrzcie też na to, jeżeli ktoś bierze kit co dwadzieścia cztery godziny, to dajmy na to, że no na co mu tak naprawdę tyle tych setów, tak? No na co mu te sety są? Będzie taka osoba na pewno chciała te sety jak najwięcej, za jak największy, najwięcej pieniędzy po prostu zarobić, y, sprzedając po prostu te sety. Możecie sobie te sety wystawiać na ukośnik A H, czyli na aukcję i wszyscy gracze tak naprawdę, nawet taki kill off jakiś Fortune cztery, czy tam nie wiem, Protection dziesięć, nie no nie, nie ma chyba takich protów, nie zrobiłam, chyba maksymalnie jest prot osiem, czy tam prot siedem. Możecie wszyscy sobie te kity kupować, yy, i po prostu te itemy kupować. Myślę, że to właśnie dzięki temu, że te kity nie są co na przykład raz na miesiąc, to po prostu wszyscy będą mogli sobie taki secik na pewno, yy, od innych kupić, bo na pewno ci z rangami będą chcieli sprzedawać. Dobra, Boże, zmęczyłam się, yy, gadaniem i tak dalej. Chcę wam jeszcze pokazać ukośnik top. I tutaj mamy topkę czasu graczy, yy, będziecie mieć tutaj topkę całą. Yy, mamy coś takiego też jak ukośnik admin, top time, yy, i tutaj właśnie będzie topka administracji ze względu na muty, kiki i tak dalej. Jeżeli nie widzieliście takich różnych dupereli, których no raczej takich rzeczy nie było na żadnych serwerach, to no mówię na przykład o tej topce administracji, no to po prostu wbijcie na kanał serwera. I to by było na tyle z mojego gadania. Dziękuję, jeżeli wysłuchaliście do końca i trzymajcie się, mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!